Witajcie, moi kochani, dzisiaj do naszej oferty dołączy piękny Ford Fiesta MK7 z 2009 roku. Wersja wyposażenia Titanium, także bogata, elektryczne szyby, wielofunkcyjna kierownica, duże radio, klimatyzacja automatyczna, gniazdo AUX i USB. Przebieg to tylko 157 tysięcy kilometrów. Instalacja gazowa, butla w kole, naprawdę bardzo ładnie utrzymane wnętrze, jak na ten przebieg przystało. Przepiękny kolor, wersja Titanium 1.4, benzynka, 96 koni. Piękne fabryczne alufelgi na praktycznie nowych oponach. Samochód będzie kosztował między 17 a 18 tysięcy złotych. Zapraszamy Was do odwiedzenia naszej strony www.grandicars.pl. Trzymajcie się, cześć.